Pet Simulator X, już jutro update. South Park ma dramę z youtuberem. To i wiele innych w dzisiejszym odcinku, zapraszam serdecznie. Lecimy, słuchajcie, zaczniemy od tego, że chciałbym wam przedstawić nowe. No oczywiście piszcie swój nick i zostawcie lajka w komentarzach, oddam, dam wam pety. Pełno tu osób chodzi za mną w ogóle. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałbym zacząć od tego aktualizacji do Pet Simulator X, bo jest bardzo ciekawie się zapowiada. Zresztą zobaczcie sobie tutaj, jak wejdziecie sobie na, e, na główną scenę, tak, na shopa, to tutaj macie znowu jakiś Scavenger Hunt Event będziemy mieli i zacznie się trzydzieści minut po update'cie. Scavenger Hunt Event. Na czym to będzie polegać? Jeszcze dokładnie nie wiemy. Zresztą ja jestem sam bardzo ciekawy. Jak będę miał informacje, to wam dam znać, ale mam jeszcze inne ciekawe rzeczy. A więc zaczynamy, słuchajcie, jeżeli chodzi o przecieki w Pet Simulator X, no to mamy event walentynkowy, będziemy mieli też achievement walentynki dwa tysiące dwudziesty trzeci, prawdopodobnie dzięki temu będziemy mieli różnego rodzaju questy. Dodatkowo mamy też nowe pety, ten pet będzie petem darmowym, bo jest wersja Dark Matter tego peta, jest to taki lew. Pod- Potwierdziło się też, że będziemy mieli nową walutę, walentynkowe monety, Valentine Coins, i będziemy dzięki temu mogli zdobywać lepsze pety. Bardzo fajny event, ponieważ wiecie, jak są walentynkowe, jak są nowe coinsy, to prawdopodobnie są to waluta eventowa, będziemy ją zdobywać o wiele szybciej, bo nie będą na nią działać enchanty, bo ich po prostu nie będzie. Chociaż być może Preston dodaje w maszynie, ale wątpię. Więc pety prawdopodobnie będą lepsze od tych kartunowych i dodatkowo jeszcze szybciej będziemy je zdobywać. Dodatkowo mamy też Huge Cupid Corgi. Jest to kolejny huge pet, który wyciekł w Pet Simulator X i naprawdę spoko wygląda. Tutaj natomiast mamy zdjęcie z Twittera Big Games, oficjalna zapowiedź walentynkowego eventu. Mega kozacko to wygląda. Zobaczcie, jak te serduszka koło przy pecie fajnie będą, będzie ich naprawdę mega animacja. Mamy też nowe wersje jajka w Pet Simulator X, jajko z takimi serduszkami. Zobaczymy, czy będą dwa jajka, czy być może to jest po prostu wersja druga tego pierwszego. Dodatkowo mamy jeszcze Love Liona, czyli też będzie to darmowy pet, bo mamy wersję Dark Matter. Wczoraj mam nadzieję, że obejrzeliście odcinek, bo tam wspominałem o tym, że South Park użył filmik pewnego youtubera, który rapował w Robloxie i ten film został użyty bez zgody, ta muzyka jego, ten rap został użyty bez zgody właśnie tego youtubera w South Parku, więc sam youtuber stwierdził, no nie wiadomo jak się sprawa rozwinie, być może oskarży South Parka e, o, na jakąś kwotę, no bo ponieważ użył w swoim serialu jego jego oczywiście muzyki bez pozwolenia. Co ciekawe, nawet nie podali nazwy, że to był utwór tego youtubera. TikToker Vincent Mota twierdzi, że South Park nigdy nie otrzymał od niego pozwolenia na włączenie jego Roblox Call Rap do odcinka. Nigdy nawet nie skontaktowano się z nim w sprawie włączenia jego rapu do programu. Moim zdaniem sytuacja jest niezbyt ciekawa dla South Parka, być może się dogadają, ale no naruszył jego prawa autorskie, więc mógłby go e, oskarżyć o to. W szczególności w Stanach to są duże kwoty odszkodowawcze, ale być może się dogadają. No zobaczymy, jak się rozwiąże ta sytuacja. No ta drama, wiele wszystko wskazuje na to, że będzie żądał od nich pieniędzy. Mamy też nowy mm, item limitowany, Sleepy Pink Raccoon. Jeżeli go posiadacie, to na pewno uszczęśliwi was to, że jego cena urosła i to znacznie. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze newsy z Robloxa. Nie było ich zbyt dużo, ale spokojnie, jeszcze, jeszcze będą. Napiszcie swój nick z Robloxa, a rozdam wam peta, tak jak Igor tutaj dostanie zaraz ode mnie złotą małpkę. Myślę, że naprawdę warto, więc piszcie, lajkujcie. Jeżeli macie jakieś newsy, to z góry wam dziękuję. Sprawdźmy jeszcze pety, jakie mi tutaj Igor siema. Kiedyś na twoim oglądałem Lego Batmana, tak czy siak mega dzięki, że zrobiłeś mi dzieciństwo. E, Gra, Gift, dziękuję Gravy, Kamilos, It's Philip również dziękuję, Shimix i mister Pies Artur, podaj kadzidło. Bierzemy wszystko, bardzo wam dziękuję. Życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia.